Halo, halo, no witam, z tej strony oczywiście LewCziter, a to jest pierwszy poradnik Minecraft Redstone, a dzisiaj pokażemy drzwi 3x3, które działają w następujący sposób. Jakby kogoś interesowało i chciałby sobie przyspieszyć, to tutaj macie cały mechanizm. A ja zapraszam do poradnika, jak to zrobić. A więc dobra, zaczynamy od budowy 4x7, może nie od budowy, od wykopania 4x7, czyli mamy raz, 2, 3, 4. Telefon mi dzwoni, bardzo nieprofesjonalny youtuber. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wykopujemy sobie 4 na 7, oczywiście. Schodzimy 4 kratki w dół. Ok, ja w międzyczasie powiem, że jeżeli chcecie taką serię i chcecie jakieś budowle, to śmiało do mnie piszcie, ja się zajmę. W planach mam jeszcze pokazać wam windę, jeszcze kilka innych fajniejszych rzeczy, jakieś ukryte przejścia i tym podobne. Jeżeli wam się spodoba, możecie dać znać w komentarzu, a ja nie przedłużam, pokazuję dalej. Budujemy sobie teraz przejście nasze 3x3, które będzie się zamykało. Ja uznałem sobie, że można to zrobić z tego bloku. To jest cały... A nawet nie wiem, szczerze. Szczerze nie wiem nawet. No, taki fajny kamień po prostu. No dobra, teraz idziemy pistonem w górę. Hop, hop. Tutaj wstawiamy na 2. Tutaj wstawiamy na 3. I tutaj wstawiamy na 1. Druga strona. Podnosimy. Wstawiamy na 2. No i okej. Tutaj wstawiamy hop. I tutaj wstawiamy hop. Jakby ktoś chciał teraz sobie zrobić, to na chwilę się zatrzymuję. Możecie sobie to dokładnie wykonać. Dobra. Stawiamy tutaj oczywiście kolejny dropper. No świetnie. Akurat jak nagrywam, to musi mi telefon dzwonić. Zaraz go pójdę i wyciszę. Dobra, wstawiamy tutaj hop. Dropper na to redstone. Potem wstawiamy czujnik w tą stronę, żeby obserwował. I wstawiamy go jeszcze raz i jeszcze raz. Jest ok. Stawiamy dwa przekaźniki. Jeden dajemy na 4, drugi dajemy normalnie. Dobra, teraz pora na kolejny dropper, który musi obserwować w tamtą stronę. Jak widzicie, w tamtą jest tutaj nawet na mechanizmie, jakby kogoś to interesowało. Tu mam na czysto zrobione, bez tych bloków. I dalej stawiamy w ten sposób, że robimy hop. I tak redstone, redstone, redstone. I mamy tą stronę skończoną. Teraz zajmiemy się troszeczkę ciekawszą stroną, czyli dołem według mnie, który może, ale to może narobić problemów. I tak, tutaj stawiamy hop i teraz stawiamy hop. Ten blok jest tylko i wyłącznie pomocniczy i wstawiamy w ten sposób tutaj jeden. No i dobra, tutaj wstawiamy normalny dropper, tutaj blok i tutaj jeszcze raz będzie, tutaj będzie w ten sposób, tylko on musi obserwować górę. Jakby kogoś to interesowało, to tutaj pokazuję hop i tutaj góra.
<clears throat> Dobra. Kolejna kwestia to jest taka, że tutaj wstawiamy sobie redstone, tutaj wstawiamy w górę. Tutaj z tego co pamiętam, albo źle pamiętam, czekajcie, nie, bo bym was zmylił, byłoby dopiero. Ten musi obserwować tą stronę, a ten idzie w górę. Widzicie, ten obserwuje tą, bo bym was zmylił, właśnie coś mi nie pasowało. Hop, i teraz najważniejsza rzecz w całej tej budowli. Bierzemy sobie przekaźnik, nie stawiamy go w górę, w prawo, tylko wstawiamy go w tą stronę. Jak widzicie, mechanizm powinien ogólnie już cały działać. Możemy sobie go sprawdzić, przetestować. Bym was wtedy zmyliła, to już dopiero by było. Dobra, wstawiamy tutaj sobie oczywiście przekaźnik. Idziemy w dół. Wstawiamy jedną pochodnię, wstawiamy drugą pochodnię. Troszeczkę zepsułem mechanizm przez te pochodnie, ale to jest mniej ważne. Hop, hop. Tutaj wstawiamy redstone. I próba generalna. Jak widzicie, wszystko działa. I co możecie teraz z tego zrobić? Na przykład możecie sobie to ładnie jakoś obudować, albo coś w tym stylu. Wybór należy do Was. Ja Wam pokażę, że to będzie ładne przejście 3x3. Akurat też będę miał na miniaturkę, ale nieważne. Tutaj sobie zrobimy. To już możecie sobie wykombinować jak chcecie. Ja sobie to po prostu zamknę tutaj ładnie. Możemy sobie zrobić takie ładne przejście 3x3. No, wziąłem w sumie inny trochę troszeczkę niepasujący blok, ale wszystko zależy od Was i co byście chcieli tam wstawić oczywiście. I zabudowa też należy do Was. Czy tutaj nie popsuję sobie sygnału przypadkiem? Nie powinienem chyba. Nie, nie zepsułem. I możecie sobie zrobić właśnie w następujący sposób. Tu możecie sobie jakoś zabudować, nie wiem, to zrobić jakąś ścianę czy coś. Wszystko zależy od Was. Sprawdzamy, czy wszystko działa tak jak powinno. Czyli zamykamy przejście, otwieramy przejście i mechanizm działa. Jakby kogoś interesowało, bo nie chciałoby się oglądać albo coś, tutaj macie cały mechanizm rozpisany, jak to powinno wyglądać. Czyli on powinien chodzić tak, no troszeczkę go zepsułem teraz przez to, że nie wstawiłem tutaj.
No, troszeczkę <laughs> zepsułem mechanizm, ale nieważne. Pokażę wam na tym po prostu. Tutaj tak samo mi działa. Jakby kogoś to interesowało, to wygląda na następujący sposób. Tutaj rozwaliłem. Tutaj rozwaliłem, więc to powinno wyglądać w taki sposób. No ale ogólnie nie polecam rozwalać, bo jak widzicie, to się psuje. A więc co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że taki krótki poradnik wam się spodobał, jak zrobić drzwi 3x3. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, możecie śmiało pisać w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!